Witam bardzo serdecznie, z tej strony Bartos13, a to jest trzeci odcinek z serwera B13V3, a dokładniej jest to drugi odcinek z miniserii, w której pokazuję wam, jak przejść główną fabułę na serwerze B13V3. Dokładnie tak. Odcinek nagrany po poprzednim, poza tym ten odcinek jest nagrywany drugi raz, z uwagi na to, że coś się źle dograło i nie mogłem zrobić inaczej, dlatego musi być powtórzony. Prosta sprawa, jeżeli będę miał zadyszkę albo coś, to musicie mi to wybaczyć z uwagi na szybkie tempo, bo nagrywam to w serii, dobra? Także no, uwaga, przechodzimy do tematu naszego odcinka. W ostatnim odcinku udało nam się odkryć, kto jest znajomym Mariana. Znajdujemy się oczywiście w administracyjnej spółce górniczej. Znajomym Mariana oczywiście jest specjalista MRAU. Okazało się, przeczytajmy. Okazało się, że znajomym Mariana jest specjalista MRAU. Poprosił mnie on o kupienie dla niego paczki zakazanego obsydianu. Sprzedawcy mam szukać w kawiarni znajdującej się po drugiej... Coś tu wszystko się nagrywa na pewno? Na pewno? Tak, chyba na to wychodzi. Dobra. <clears throat> Sprzedawcy obsydianu mam szukać w kawiarni znajdującej się po drugiej stronie dzielnicy handlowej Centralnego Miasta Administracyjnego. W skrócie CMA. Z tego co wiem, została wybudowana ta kawiarnia w stylu azjatyckim. Dobrym pomysłem może być wypytanie karczmarza o tożsamość sprzedawcy. To trzeba będzie poprawić, ale to powolutku. Idziemy do tej kawiarni. Dostaliśmy od niego hajs. Od Mrała dostaliśmy hajs. Idziemy do kawiarni. Po drodze wam coś pokażę, tak jak na poprzednim odcinku, oczywiście nie nagranym. To jest 33. O ja cię, przed chwilą był chyba 32. Uwaga, proszę bardzo, mamy dzielnicę handlową. Patrzcie, jaki fajny, ładny symbolek. Ładny, nie? Fajny. Taki fajny, taki harmonijny się wydaje, nie? Taki harmonijny, taki ładny. A teraz uwaga. Zmieniamy percepcję. Widzicie, co się stało? <laughs> Całkowicie inny efekt, nie? Teraz mamy kwadrat, a teraz mamy taki bardziej krzyż ze strzałkami i kwadrat jest w środku. Wiecie co? Fajne ujęcie to będzie można będzie fajne ujęcie nagrywać ogólnie z tego serwera na intro. O, ale to w przyszłości. To w przyszłości, słuchajcie, bo na razie jest co robić. Na razie intra mogą poczekać. Dobra, jesteśmy w kawiarni. Kawiarnię w stylu azjatyckim na dzielnicy handlowej Centralnego Miasta Administracyjnego wybudował gitarzysta. Za co bardzo dziękujemy. Bardzo ładnie mu to wyszło. Mamy duże latarenki, ale to później zobaczycie, o co chodzi. Dobra, karczma Smok, tak? Zapytamy, pogadamy. Nie, jeszcze nie. A, i tak, ja muszę zmienić z powrotem na GMA 0, jasne. Żeby było normalnie.
Okej, witamy szanownego klienta w najlepszym lokalu centralnego miasta administracyjnego. Czy mam kilka pytań? Oczywiście, nasz klient, nasz pan. Jak idzie biznes? Klienci dopisują? Miło, że nasz klient jest zainteresowany naszą sytuacją. Mogę z czystym sumieniem powiedzieć, że nasza sytuacja z dnia na dzień się poprawia. Przez portal międzywymiarowy przybywa coraz więcej graczy z drugiej edycji serwera, a także z innych światów, którzy osiedlają się na tych terenach. Skutkiem tej migracji jest coraz większa liczba klientów. O, tam jest jakiś błąd pomniejszy, no ale dobra, zostawmy to. Oczywiście, dobra, to później szukam człowieka, od którego można zakupić nielegalny obsydian. Słyszałem, że tutaj mogę go spotkać. Mów proszę to pół tonu ciszej. Ach, ale tak, dobrze trafiłeś. Nasz stały klient Józio Karawana, to jest błąd, powinno być karuzela, poprawimy to. Się tym zajmuje. Jest to bardzo skomplikowany człowiek, więc podczas rozmowy z nim trzeba być bardzo ostrożnym. Okej, Józio Karuzela. Józio Karuzela. I uwaga. Przygotujcie się na szok, bo ten gościu nie jest do końca normalny. O czym się zaraz przekonacie. <clears throat> Przeszkadzasz mi w piciu herbaty. Gdzie twoja kultura? Czy ty chociaż wiesz, jak należy się zachowywać w takim lokalu jak ten tutaj? To nie jest miejsce dla losowych osóbek. Jeżeli chcesz się tylko komuś przypodobać, wybrałeś złe miejsce i czas. No chyba, że jesteś tu w jakimś innym, niecnym celu. Ale w takim razie na twoim miejscu zacząłbym się zastanawiać nad sposobem ucieczki, ponieważ może się okazać, że wpadłeś w pułapkę bez wyjścia, a wtedy wyniknie prawda, że twoje życie jest mniejsze niż płomień tej latarenki wiszącej nad nami. Zapewne chciałbyś sprawdzić, czy gdzieś tutaj naprawdę są latarenki, ale muszę ciebie rozczarować. Zrobiło to przed sobą wiele innych osób i ku ich rozpaczy niczego nie zobaczyli poza swoim własnym ego. Próbowałem ich pocieszać, ale wybiegli z lokalu, potykając się o własne nogi. Nawet mi nie podziękowali za troskę, jaką im okazałem. Czy ty chociaż jesteś w stanie zrozumieć, co moja osoba czuje w takich chwilach? Dobra. <laughs> Próbowałem chociaż pomóc samemu sobie, ale okazało się, że moja herbata jest słona od łez. Ktoś tu musiał płakać. Niestety nikogo nie zobaczyłem. A to może być oznaka, że są tu duchy. Wierzysz może w duchy, bo one... Przepraszam, że szanownemu panu przerywam wypowiedź. Ufam, że jest ona bardzo ważna. Niestety, nie mogę sobie pozwolić na dłuższą zwłokę. Odezwałeś się do mnie. Czy ty rozumiesz, co to oznacza? To oznacza, że albo istniejesz naprawdę, albo mam zwidy i słyszę głosy, a ja.
Ja. Co mi powiesz, istoto? Mówić umiesz, a słuchać? Albo może mam ci to jakoś czytelniej rozpisać na kartce papieru wyrwanej z zeszytu od matematyki? Oj, przepraszam szanowną istotę, że ośmieliłem się powiedzieć kilka słów za dużo. Wszak tutaj wszystko jest poza moją własną jurysdykcją. Panie karczmarzu, ma pan może świeżą oliwę z oliwek? Albo jakiś dobry olej rafinowany? Doleję sobie trochę do herbaty dla lepszego samopoczucia, choć w sumie to może nie być najlepszy pomysł. Wszak to nie są tylko moje pieniądze. Cóż ten Marian sobie myślał, dając mi wszystko, co miał i nawet mi nie podziękował, że mu wszystko zabrałem bez jego zdania. Cóż za głupiec. Ha, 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 ha. Mogę ci zadać kilka pytań? Co ty, mnie przesłuchiwać? Toż to jest jakieś całkowite nieporozumienie. Ja bym zrozumiał, że chciałbyś coś ode mnie kupić, albo chociaż dać mi sposobność do pozbycia się tego przeklętego towaru zwanego tu niezgodą ubezwłasnowolnienia. Albo chociaż mi coś zaśpiewać na dobranoc. Jak robią to miłe matczyne opiekunki ze świątyni karmicznego wyzwolenia, której w tym świecie nie ma i nie będzie. Ja właśnie w sprawie zakupów. Zakupów! Dobre sobie. Toż to tylko propaganda była. Ja nic nie sprzedaję. Co najwyżej możemy się dogadać, jak za starych, dobrych czasów, kiedy jeszcze masz na zbyciu zakazany obsydian, jestem potencjalnym kupcem tegoż towaru. Patrzcie tego ludzika, haha, Bartos13, słuchaj, ty mnie chociaż co? Mówiłem ci kiedyś, że parasol nie chroni przed deszczem. Toż to najprawdziwsza prawda, ale... Przestań mi przerywać, ty niekulturalny człowieku. Panie karczmarzu, to ma pan ten rafinowany olej do herbaty? Jak długo mam czekać? No. Z tym gościem jest coś mocno nie tak. Muszę coś wymyślić, by się z nim dogadać, tylko jak? I to jest właśnie, i proszę bardzo, aktywujemy. Dziennik został zaktualizowany. Proszę bardzo. Wszystko się prawidłowo nagrywa? No to wygląda, że tak. To tak wygląda, okej. Sprzedawcą zakazanego obsydianu jest Józio Karuzela. Odkrycie tego to już połowa sukcesu. Niestety największym problemem jest jego psychika. Coś jest z nim mocno nie tak. Muszę coś zrobić, by zaczął mnie słuchać. Pamiętam, że Józio wołał o coś do karczmarza. Pamiętam też, że specjalista Marao mówił, że jeżeli koszty zostaną zwiększone, to mam przyjść po więcej gotówki. I teraz uwaga. Rozmawiałem z karczmarzem.
Mam kilka pytań. Jak idzie biznes i patrzcie, pojawiła się czwarta opcja. Szukam sposobu na dogadanie się z tym tam obok, Józiem. Masz może jakiś pomysł? Rozmowa się nie klei, co? Od kiedy zabrakło mu oliwy z oliwek, Józio ciągle narzeka i ma zły humor. Spróbuj mu przynieść olej rafinowany. Zakupienie w mieście oliwy z oliwek graniczy z cudem. W takiej sytuacji olej rafinowany powinien go namówić do współpracy. A tak się akurat składa, że olej rafinowany można kupić u mnie za około 4 BX. A jeżeli uda ci się zdobyć dodatkowo oliwę z oliwek, to będziesz mógł jej użyć jako karty atutowej podczas negocjacji. Jest szansa, że wtedy kupisz od niego towar po niższej cenie i się na tym wzbogacisz lub zaoszczędzisz hajs. No, ale tak jak mówiłem, znalezienie w mieście oliwy z oliwek może okazać się niemożliwe. Wiesz może gdzie mogę zakupić oliwę z oliwek? Dziennik został zaktualizowany. Oliwa z oliwek? Masz wielkiego pecha, u nas oliwa się skończyła kilka dni temu, jak jeden z naszych stałych klientów całą wykupił. Słyszałem, że w innych sklepach i lokalach sytuacja jest podobna. Oznacza to, że w całym mieście administracyjnym, w sumie tam nie ma tego słowa, <laughs> nie ma sposobu na zdobycie oliwy z oliwek. Jeżeli mam wskazać na jakąś możliwość, która może mieć trochę sensu, to na twoim miejscu spróbowałbym popytać handlarzy z karawany. Może jeden z nowo przybyłych kupców mają jeszcze na stanie, ale uważaj, by ta informacja nie dotarła do Józia Karuzeli. Dobrze, dobra, okej. Bo jeżeli on się o tym dowie, to znając go, wykupi cały zapas ewentualnej oliwy z oliwek. Tylko dla siebie. Proszę bardzo. I pojawiła się to dokładnie informacja, ta przed chwilą, którą przeczytałem, nie? Że na spawnie można poszukać. I teraz to robimy. Co robimy teraz? Uwaga, mamy już trochę minut nagrywanka. Dobra, to teraz uwaga, idziemy sobie łopatą szybko, przyspieszamy odcineczek, żeby nie trwał pół godziny. Tego nie widzieliście, to jest opcja administratorska na potrzeby testów alfa, jakby trzeba było przetestować coś. Normalnie tego nie macie. Ja w sprawie zakazanego obsydianu. A, tak, uwaga, jeżeli czegoś zaraz nie zrobimy, to rynek obsydianu w centralnym mieście administracyjnym trafi szlak. A no tak, zapomniałem, aha, jak pójdziemy do... Jak pójdziemy... Czekajcie, to są 3, nie? Jak pójdziemy... Dobra, w kolejnych odcinkach to wam pokażę tego Herolda.
Zapomniałem wam pokazać pierwszy odcinek, nie pierwszy odcinek, w pierwszym odcinku z fabuły zapomniałem wam pokazać Herolda, ale to sobie sami możecie zobaczyć, to jest tylko taka ciekawostka. Dobra, ja w sprawie zakazanego obsydianu. Jeszcze się tym nie zająłem, ale to kwestia czasu. Mam pewien problem. Muszę Józiowi kupić olej rafinowany, a to wymaga dodatkowych środków finansowych. Potrzebuję dodatkowo 4 BX-ów. Rozumiem, nie jest to problemem. Otrzymasz pieniądze. Dzięki, otrzymaj 4 BX. Otrzymałem, proszę bardzo, wzbogaciliśmy się. I teraz uwaga dalej. Jak już wszyscy wiemy, trzeba iść teraz, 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 tu, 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 tu. Teleporter. Można oczywiście się teleportować na spawna, bo to nie byłby to problem. Ale po co, skoro można to zrobić w taki sposób? Proszę bardzo. Jak pięknie. I jesteśmy na spawnie. I teraz tak, na spawnie jest kilku handlarzy. Handlarz Gret zajmuje się żelazem i w ogóle, Wall zajmuje się drzewem i w ogóle, a handlarz Rail sprzedaje nie drewno, tylko jedzenie sprzedaje, bo to jest siano, no. Proszę bardzo. Witaj wędrowcze, czego potrzebujesz? Sprawdźmy, co ma na sprzedaż. Proszę bardzo, nigdzie nie widzę oliwy z oliwek. Można oczywiście u niego kupić jedzenie. Tak? Mam kilka pytań. Jak tam interes? Aha. On pyta, on mówi, pytaj póki jeszcze możesz. Jak tam interes? A jakoś tak powolutku i do przodu. Masz może na sprzedaż trochę oliwy z oliwek? Oliwa z oliwek? Tak, mam oliwę z oliwek, ale to nie są ogromne ilości. Nie była przeznaczona do masowej sprzedaży, ale skoro prosisz, to wystawię ją jako oficjalny produkt. Super, to mi bardzo pomoże. Proszę bardzo, dziennik został zaktualizowany, ale fart, okazało się, że handlarz Rail posiada schowane zapasy oliwy z oliwek. Dzięki mojemu pytaniu wystawił owe zapasy na sprzedaż i teraz można kupić jedną buteleczkę oliwy z oliwek, oliwy za około 10 BX-ów. Pięknie. Czy u niego można sprzedać żelazo? Co dwie głowy to nie jedna, co dwa kowadła to nie jedno. Tak samo z młotami kowalskimi. Potrzebujesz czegoś? Pokaż mi swoje towary. Tak, za dwa, aha, za stak węgla i za... Aha, za jedno kowadło dostajemy 3 BX-y. Czekaj, skąd ja mam 16 BX-ów? Aha, bo zapomniałem sobie to ten...
Bo wiecie, ja robiłem, ja teraz drugi raz nagrywam odcinek i normalnie tego nie powinno być, bo zapomniałem zrestartować wszystko jak trzeba. Najwidoczniej. Ach, te błędy i te problemy techniczne. Dobra, gdyby ich nie było, to nie byłoby problemu. Okej. Teraz tak, żeby kupić oliwę, potrzebujemy 10 BX-ów. Teoretycznie jakbym przeszedł parkour, byłoby mnie stać, ale na to nie ma dzisiaj czasu. Parkour sobie przejdziemy na innym odcinku. Dodatkowo 4, tak, potrzebujemy 14 BX-ów, tak? Bo 10 plus 4. Ale nie stać nas obecnie, załóżmy sobie zbroję. O, miecz Rena z poprzedniej misji. Zapraszamy serdecznie do obejrzenia, jak ktoś nie widział odcinka z Renem. Odcineczek pierwszy. Dobra, Home C. Pięknie, mój domek, moja cytadela, proszę bardzo, z pięknym mechanizmem. Mechanizm stworzony przez orła, polecam. Najlepsze bramy na serwerze robi orzeł. Na tą chwilę. <clears throat> Dokładnie. Jak odkryjemy patent, to kto wie. Co ja chciałem? Chciałem żelazo. Chciałem żelazo. Trochę tego żelaza mamy. Słuchajcie. Zrobimy sobie dwie. Gdzie co? Zrobimy sobie trochę kowadeł. 4 kowadła sobie zrobimy. Dobra, tak? Proszę. Dziękuję. Mamy 4 kowadła. I teraz na spawn. Spawn. Proszę bardzo. I teraz sobie pójdziemy do handlarza Grala. To jest Gret? Nie, to jest Gret. To jest Gret. Proszę bardzo, pokaż mi swoje towary. Sprzedajemy kowadła. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobry hajs, 24 BX już zarobiliśmy. Coś jest chyba na podce niewidzialności, albo coś mi się wydaje. Handlarz Rail, proszę bardzo. Pokaż, co masz na sprzedaż. Kupujemy oliwę z oliwek. I jeszcze kupimy olej rafinowany. Centralne miasto, dzielnica handlowa, podróż. Pięknie. I teraz tak, kupujemy sobie oliwę, a czy olej rafinowany, proszę bardzo, za 4. Tu będzie więcej rzeczy do kupienia, oczywiście. Ale to są początki, więc się spokojnie, z czasem tu można będzie różne rzeczy zamówić w ogóle. Proszę bardzo, mamy olej rafinowany i mamy oliwę z oliwek. Ja wam w ten sposób pokażę, jak zrobić najlepszą wersję.
Meble B13, hech. Nawiązanie do pierwszej edycji, chyba do drugiej też. Nie, do pierwszej edycji to jest nawiązanie. <clears throat> I teraz tak, w kolejnym odcinku rozmawiamy dalej z Józią Karuzelą i pokażę wam, jak skończyć ten etap questa. Dobrze? Dobrze. W takim razie, jak komuś odpodobał się odcinek, to łapeczka w górę, komentarz i subik. Jeżeli ktoś nie subskrybuje, warto subskrybować po więcej, albo chociażby subskrybować po to, żeby wesprzeć rozwój kanału i serwera, ponieważ ten serwer jest ogromnym projektem, bardzo ambitnym i każda pomoc się liczy. Także no. Bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie i do usłyszenia.